Dzień dobry, dzień dobry, właściwie dobry wieczór. Witam bardzo, bardzo serdecznie wszystkich miłośników pięknych woni, miłośników mojego kanału. Bardzo mi miło oznajmić, że nasza społeczność to jest już całkiem spora grupa, no właśnie takie miasto nieduże. szesnaście tysięcy osób kliknęło subskrybuj na moim kanale. Bardzo jestem za to wdzięczna, bardzo dziękuję. Już zaanonsowałam tą informację jakiś czas temu tutaj w formie takiego przekazu na tej rubryce społeczność i było bardzo, bardzo dużo łapek w górę, komentarzy, bardzo za wszystkie dziękuję. Kochani, no powiem tak, staram się robić te filmy możliwie najlepiej jak potrafię, ale to jest jakby część tego, co Państwo widzicie, a też oczywiście to, że Wy jesteście i mam do kogo mówić, no to sprawia, że po prostu ten kanał rośnie i filmów przybywa. Zaczęłam od tego, że po prostu robiłam filmy od przypadku do przypadku, kiedy jakiś temat mnie zafrapował, Wy zapodawaliście, zresztą od razu, bo kiedy zakładałam ten kanał, to miałam po prostu taką ideę, żeby zrobić swoją wizytówkę po prostu w internecie, żeby, żeby ona była, żeby ludzie, którzy może gdzieś tam korzystają z moich książek, żeby zobaczyli, jak wyglądam. No chciałam może nawet uzyskać coś w rodzaju namiastki spotkania autorskiego, czyli dla tych, którzy na przykład nie mogą jeździć po bibliotekach, żeby mogli zobaczyć. No po prostu, co mam do powiedzenia, jak mówię. No myślę, że taki przekaz bezpośredni, zobaczyć kogoś, jak mówi, jak, jak się zachowuje przed kamerą, to daje jaką, jakąś szerszą informację o autorze. Czasem może zaszkodzić, bo może się okazać, że nie lubimy tego kogoś, nie lubimy jak się uśmiecha, nie lubimy jego dowcipów. No zaryzykowałam i opłaciło się, bo naprawdę od razu dostałam pozytywny odgłos, taki odzew i było go bardzo dużo. Oczywiście zaraz też się pojawiły momenty trudne. To nie wiem, czy dzisiaj o tym opowiem, może innym razem. No, tak by wyglądało może tylko na marginesie tych trudnych tematów, jakby rzeczywiście tu już była jakaś duża walka o pieniądze. Tu chodzi o biznes, po prostu każde pokazanie produktu konkretnej marki ma swoją wartość i no, <clears throat> wydaje mi się, że są takie, no bo tak, reklamy się skończą w pewnym momencie, reklama w telewizji się skończy, w gazetach, no i pozostanie reklama internetowa. Także tutaj jest no taka, można powiedzieć już taka no, mocna walka po prostu. Ale wracając do mojego kanału, szesnaście tysięcy i tak bardzo dużo było takich komentarzy, kiedy tę, tą informację pokazałam, że Że powinno być więcej, że mało, nie wiem. Ja się biję z myślami, bo widzę kanały, które mają powiedzmy po kilkadziesiąt tysięcy. To jeszcze uważam, że gdybym przekroczyła dwudziestkę, dwadzieścia tysięcy, może dziesięć tysięcy więcej, może byłabym bliżej tego optimum, które sobie założyłam, bo też widzę inne kanały i właśnie widzę, że czasem są kanały, w których właściwie no nie ma nic, nic odkrywczego. To jest kanał pod tytułem, gdzie ktoś siedzi, opowiada, jakie zrobił zakupy, gdzie był. Nie zawsze to jest ciekawe. Są autorzy, którzy potrafią o swoim życiu tego powiedzieć, że wydaje się, że z, nie wiem, z przysłowiowego, z przysłowiowej wyprawy do Lidla potrafią zrobić rzecz ciekawą. A są tacy, którzy moim zdaniem te treści produkują takie sztampowe i mają więcej wyświetleń, ale też są kanały, które zaczynały powiedzmy wcześniej ode mnie i miały więcej wyświetleń i nie przekroczyły tych, tych kilkunastu, dwunastu, czternastu. To, to, to jest tak. No, także też myślę, kochani, zwróćcie Państwo uwagę na to, co, co się dzieje ostatnio w mediach przy okazji tych obnażania celebrytek. Jakie jest duże przyzwolenie na to, gdzie na przykład ktoś obnażając celebrytkę, mówiąc, że to, co ma tej wyświetlenia są kupione, to komentarze są takie, a wszyscy tak robią, po co ją było atakować? No Stanowski oberwał za tą swoją no, akcję demaskatorską pod, pod adresem pewnej celebrytki, no bo to są oszustwa, jeżeli ktoś ma kupione te wszystkie tam statystyki. Myślę, że tego jest bardzo dużo w internecie, tego nie unikniemy, nie odejdziemy od tego. Dobrze by było mieć taką możliwość porównania, ile jest, ile powinno być wyświetleń, ale to jest tak, poruszam się też po tych kanałach perfumowych i widziałam też kanały anglojęzyczne, które w ogóle się nie rozwijały, a było taki, dwie panie prowadziły i myślałam, że ten kanał pójdzie daleko, bo to naprawdę dobrze wyglądało. Jakoś, nie wiem, zrezygnowały. Ja już zapomniałam, jak się ten kanał nazywał. Natomiast czasem się pojawiają jakieś kanały, gdzie w zasadzie ani nie, nie, nie są pokazywane produkty wartościowe, ciekawe. Takie ewidentnie jest to taka marketingowa praca, czyli jest nowy produkt, trzeba go wypromować, no i one jakoś tam funkcjonują. No nie wiem, ja w każdym razie powiem tak, włączam kamerę i mówię, włączam, przepraszam, włączam kamerę i mówię do Was, no taka jest idea, nie stosuję trików, nie mam y, tych jakichś takich programów, może powinnam się tego nauczyć, ale generalnie koncentruję się na przygotowywaniu się do filmów. To mi trochę czasu zabiera, ale czuję taką potrzebę jakby posiadania pewnej umiejętności, także może, może zmienię program do montowania i tak poza tym to jest cała jakby tajemnica tego, co robię, po prostu szukam ciekawych treści i pokazuję. No i w pewnym momencie to się stało coś takiego, że wy już mówicie, że a co wieczór sobie lubię włączyć i wejść na pani kanał i tak chcąc nie chcąc, ja już poczułam się w takim, takim obowiązku, oby nie padło słowo presja, bo to by źle rokowało, że te treści powinny być codziennie. Także na razie takie są. Zobaczymy, co będzie dalej, czy właściwie skończą mi się pomysły, chociaż powiem tak, mogę się najwyżej jakby bardzo, bardzo zmęczyć, już zniechęcić do działania, bo premier jest rocznie tysiąc zapachowych, także jest o czym mówić. Można by robić codziennie film o trzech nowych kreacjach zapachowych. No. Także jest o czym mówić. A no właśnie, i co ciekawe, no też kwestia wieku. Ja mam swoje lata, jak na YouTube'a. Jak zaczynałam, to osób około pięćdziesiątki to nie było zbyt wiele na YouTubie. Potem się pojawiła Elżbieta Dudziak, Urszula Dudziak i no, weszła i pozamiatała, siedemdziesięcioletnia osoba wtedy, no, zrobiła świetny, świetnych kilka filmów, czy później produkowała regularnie treści, tego nie wiem. I to też jest bardzo często taka bolączka różnych twórców internetowych, że robią powiedzmy dwa, trzy świetne filmy, a potem potem chyba mają dosyć, nie chcą. Być może te filmy często są produkowane tak jak już praktycznie produkcje telewizyjne, że jest cały sztab, dźwiękowcy, kilka kamer. No i ta presja, duble, powtarzanie, no to wtedy to jest męka. Dlatego ja cenię sobie to, że mogę tak w taki sposób kameralny w domu tutaj nagrywać i wam opowiadać, gdybym musiała pójść na jakąś, nie wiem, na większą przestrzeń i występować publicznie, to chyba jeszcze nie czuję się gotowa, chociaż na spotkania autorskie jeździłam. Ale tak, w bibliotekach jest inaczej. No, ludzie są bardzo, bardzo zawsze pozytywnie nastawieni. No to rzeczywiście to się czuje, że tam przychodzi taka elita społeczeństwa. Ludzie, którzy, no, no wydaje mi się, że rozumieją, czym jest po prostu taka jakaś dyskurs, rozmowa. Czuje się ten szacunek i czuje się przyjazną aurę. No to jest ważne. A na jakichś innych spotkaniach to nie wiem, jakby było. Nie wiem, gdzieś na jakieś takie, dlatego nie jeżdżę na jakieś zjazdy blogerskie, youtuberskie, bo na pewno to przede wszystkim są bardzo, bardzo młodzi osoby, młode osoby. Byłam na jednym, to przyznam, no to byłam tam byłam najstarszą osobą. Było to dla mnie, nie miałam kompleksów, ale i było to odkrywcze, ale też miałam wrażenie, że no jakby Za dużo tam komercji wszędzie było, że czuło się, że jest jakaś taka presja na tych autorów, że oni powinni przejść do przodu, pozyskiwać te statystyki. Natomiast wydaje mi się, że najważniejsze jest generowanie dobrych treści. No, no tak, taka jestem trochę staroświecka. Także kochani, pozwólcie, że jeszcze zaglądnę na ten moje notatki. Co tu jeszcze mogę Wam powiedzieć, na co warto zwrócić uwagę, na co ja bym chciała zwrócić uwagę? No na pewno na to, że właśnie z racji wieku, no pod pewnymi względami jest mi trudniej. Jak widzicie, nie jestem klientką jakichś tych klinik, tej medycyny estetycznej. Także po prostu pewnie gorzej wyglądam od niejednej osoby, dużo młodszej ode mnie, ale też myślę, że dużo osób się odważyło i chyba, tak myślę, że patrzą na mnie takie panie, które powiedzmy są mniej więcej w moim wieku i odważyły się po prostu pokazać się publicznie. Pomimo powiedzmy no tego, że średnia wieku twórców YouTube'owych to myślę, że to jest tak poniżej trzydziestego roku życia, poniżej czterdziestego roku życia. No inaczej, może średnia to, średnią to jeszcze inaczej. No może trzydziestka, ale te tacy, dużo jest takich youtuberów bardzo, bardzo znanych, którzy już mają mocną pozycję, no to to są osoby tak z piętnaście lat młodsze ode mnie, a może i dwadzieścia. Ale oczywiście dwadzieścia lat młodszych to jest bardzo dużo, także no tak, jest to pewne wyzwanie, jest to pewna trudność pokazać się publicznie, no i na pewnym etapie pojawia się bardzo, bardzo dużo trudnych relacji z widzami. Czy to są właśnie widzowie, takich relacji po prostu nastawionych na naszkodzenie autorowi. Nie wiem dlaczego, nie wiem, hmm. jakby ludzie wykorzystują, są tacy ludzie, że wykorzystują taką furtkę, jaką jest to, że każdy autor chce mieć kontakt z widzami i, i budują się, ja, ja doświadczyłam tego, takie toksyczne, wręcz wstydliwe relacje oparte na jakimś, na wykorzystywaniu zaufania. No bardzo dużo tego było, powiem Państwu. Ostatnie tak dwadzieścia dwa, dwadzieścia jeden, to aż trudno się było pozbierać, bo było tyle złych emocji, tyle y, takich złych rzeczy, które nie wiem skąd się wzięły. Taka próba, bardzo, bardzo długo to trwało, taka próba szkodzenia, przedstawiania mnie w oczach jakby moich widzów, komentarzy pod tytułem nie jest prawdą, że i ktoś zaczyna totalnie fantazjować, ja w ogóle tak czegoś takiego nawet nie mówiłam. Wiele razy musiałam odsłuchiwać film, żeby sprawdzić, czy ja w ogóle coś takiego powiedziałam i wiele razy było tak, że nie powiedziałam albo mówiłam podejrzewam, że tak jest, może tak być, no to w trybie przypuszczającym nic takiego radykalnego. Także są też trudne chwile, tak, także o tym warto mówić i jeżeli w waszym otoczeniu są osoby młode, bo to bardzo szczególnie wydaje mi się, że może w młodych uderzać, osoba taka jak ja, powiedzmy doświadczy może tych złych relacji, ale jakby umie sobie to poukładać w głowie, aż się boję myśleć, co się dzieje, jeśli czegoś takiego doświadczają bardzo młode osoby, a dzisiaj pewnie już może youtuber niekoniecznie, ale influencer to jest taki zawód, o którym marzą młodzi już, nie, niekoniecznie strażak i astronauta, ale właśnie youtuber, influencer. Także tak, także kochani, dziękuję za ten wspólny spędzony czas, bo oczywiście pozytywnej energii jest przytłaczająco więcej, ale to jest trochę tak jak z tą złą energią, że czasem tego nie trzeba dużo, żeby, żeby człowiek to odczuł. Malutki kamyczek w bucie jest w stanie, nawet jeśli but jest wspaniały, wyrządzić duże szkody na wycieczce górskiej. Stąd, no tak, także, ale generalnie, tak jak mówię, dostałam od Państwa bardzo dużo wsparcia, włącznie z finansowym, bo jak się okazuje, teraz jest taka funkcja wesprzyj i jest odzew, nie spodziewałam się tego, także bardzo, bardzo dziękuję. Jeśli by chcieli Państwo wspierać taki kanał niezależny, bo właśnie muszę to podkreślić, to jest kanał niezależny. Ja nie dostaję no, żadnych jakby finansowych fruktów, treści, które tutaj pokazuję sama, w jakiś sposób selekcjonuję, także to nie jest tak, że ktoś mi każe jakiś produkt pokazać. Nie, nie, nie. To wszystko są moje wybory, chociaż na pewno nie brakuje takich prób jakby gen, wpływania na treść. To też, to też autorzy tego doświadczają, szczególnie tacy, którzy omawiają jakiś konkretny produkt, bo dzisiaj, powtórzę się, pokazanie konkretnego produktu ma swoją cenę. Ja nawet nie wiem dokładnie jaką, to pewnie jest wypadkowa wyświetleń tego, kim jest autor, ale to kosztuje po prostu. Gdybym ja chciała pokazać moją książkę gdzieś tam, to musiałabym po prostu zapłacić za to. Jak Państwo widzicie, moje książki są już obecne na rynku no kilka ładnych lat, nie ukazała się żadna recenzja, bo, bo nie ma czegoś takiego, że ktoś po prostu spontanicznie pokazuje. Gdzieś tam chyba na relacjach na Instagramie, które są tylko tam przez dwadzieścia cztery godziny, pokazał i to tyle. A tak poza tym nie ma recenzji, bo podkreślę właśnie, kiedy kanał dotyczy konkretnego produktu i pokazuje się produkt, kanał jest tematyczny i dotyczy i omawia produkt, to tutaj właśnie no jestem takim fenomenem, ewenementem, a może, może tak, ewenementem, że tutaj nikt za to nie płaci. To po prostu uznam, że temat jest ciekawy, to wtedy. Także myślę, że dużo perfumerii skorzystało na mojej pracy. Dużo produktów się sprzedało, takich, które gdzieś tam wypatrzyłam, że są tańsze. Ludzie już robią kolekcje. Ja już zaczynam trochę mieć poczucie winy z tego powodu, więc już tak Państwa uczulam. Nie musicie kolekcji mieć. Tam gdzieś ludzie pokazują te kolekcje, to bardzo często jest marketing. Ja to potrafię ocenić. Po czym to nie powiem, bo zacznę oszukiwać jeszcze bardziej. Ale to po prostu dla mnie to jest oczywiste, od razu widzę. Kto po prostu no jest pracownikiem w jakimś sensie agencji jakiejś reklamowej.
Także szukajcie prawdziwego głosu internetowego w różnych sferach. Będzie go coraz mniej, dlatego warto też wspierać takie głosy, albo można też wspierać autorów, na przykład właśnie jak wydaje książkę albo ma jakiś sklep, to, to można też w taki sposób go wspierać, właśnie kupując u niego te różne produkty. Ja nie mogę narzekać, jest z Państwa strony odzew. No i wprawdzie miałam jakieś problemy z tym sklepem na Allegro, który był sklepem wzorowym. No ktoś doniósł, po prostu to jest też taka ciemniejsza strona YouTube'a, zgłaszanie, donosy. To mówią duży, wielcy autorzy, że no, ta ciemna strona daje się we znaki bardzo, bardzo w taki właśnie sposób, że pisane są skargi do rodziców. <laughs> Nawet jedna autorka pisze o tym, mówi o tym. Do znajomych, gdzieś chodziła do jakiegoś fryzjera, wypatrzyli ci oglądający, jaki to jest fryzjer i były nękające głosy z internetu, żeby tej autorki tam już do tego fryzjera nie wpuszczać, bo jak nie, to my wam zrobimy w internecie negatywną kampanię. Także to też, też doświadczają tego autorzy i wiecie, ktoś, kto produkuje treści, troszeczkę oddaje prywatność, sprzedaje jakby, jest rozpoznawany na przykład na ulicy, to na pewnym etapie może to być miłe, a może mieć też swoje słabe strony, bo jeżeli jesteście gdzieś w miejscu publicznym, wyglądacie trochę gorzej, no to różnie może być, różnie, różnie mogą ludzie reagować. Także kochani, ma to swoją ciemną stronę. Staram się jakoś z tym walczyć. Powiem tak, raz opowiedziałam o tym i to pomogło. I widziałam, że dużo ludzi, którzy gdzieś tam ewentu-, z jakiegoś powodu brali udział w takich nagonkach na mnie, no bo ja niestety mam jakiś taki dar, że przyciągam ludzi takich właśnie dość agresywnych. Uff, a to temat na osobną rozmowę. I widzę te osoby, dużo osób się opamiętało. Bardzo, bardzo, jak opowiedziałam o swoich uczuciach, to pomogło. To się y, znacznie ograniczyło, co sugeruje, że wiele osób, które brały udział w tych nieprzyjemnych sytuacjach, jednak y, nie miało złych intencji tak do końca. Może chciało dobrze, tylko nam po prostu stosowało złe metody. Także bardzo jestem wdzięczna tym osobom, że jakby tak sobie coś przewartościowały i spojrzały też na człowieka z tej strony. Także tak, kochani, już będę kończyć. Chciałam tylko powiedzieć, że w podziękowaniu za to, że jest nas tu tyle, zrobiłam Wam dzisiaj taki spacerek po Grodkowie kamerką moją typu Osmo. Także po tym filmie na następny dzień będzie ten spacerek. Także jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję. Wszystkiego pachnącego. Pa, pa. Mm.